Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szeri i dziś zabieram was na ostatnią noc w domu, czyli prawdopodobnie przeżyjemy coś, co nie pozwoli nam w tym domu zostać, albo coś, po czym nie będziemy chcieli zostać w tym domu. Ale zanim to nastanie, chciałbym zaprosić was na mój Discord, gdzie zawsze dostaniecie informacje o live'ach, filmach, które pojawiają się na kanale, możecie pogadać z fajnymi ludźmi oraz znaleźć osoby do wspólnej gry. Zapraszam również na mój fanpage, gdzie pojawiają się cotygodniowe flesze i ciekawostki ze świata gier. Do tego tam również pojawiają się informacje dotyczące live'ów, odcinków, więc na pewno nie przegapicie żadnego. Ale żeby mieć wszelką pewność, oczywiście niestety YouTube trochę tu zawodzi, ale żeby mieć wszelką pewność, zachęcam Was również do zasubskrybowania kanału i oczywiście zostawienia dzwoneczka, ponieważ wtedy jest większa szansa na to, że dostaniecie info o filmie albo o live'ie. Zachęcam Was również do zostawienia łapeczki pod filmem, komentarza, w którym możecie na przykład zadecydować, czy gra trafiła do folderu lekkie szkeriki, czy mocne szkeriki, ponieważ toczymy taką grę na kanale z widzami, gdzie możesz ocenić, czy ja zadecydowałem podobnie jak ty i uważam, że ten szkerik poruszył mnie i mało co się nie zesrałem, <laughs> albo czy po prostu mało co nie padłem ze śmiechu, albo w sumie był nudny. Zapraszam do zabawy i zapraszam na film. siedem Louis Michel Street, Paryż, Francja. Apartament dwudziesty trzeci. To nie było fajne miejsce do życia. Czynsz był za wysoki, ogrzewanie działało tak często, jak nie działało i do tego właściciel był palantem. Zanim wydarzył się incydent, spędziłem tu trzy lata. W tym czasie mieszkałem z Sophie, mieliśmy swoje własne nawyki. Ona większość czasu spędzała przed komputerem, podczas gdy ja zajmowałem się moimi roślinami. Ona była bezrobotna, podczas gdy ja studiowałem. To było dobre życie, dopóki nie wydarzyło się to. Aha, czyli Sofii w domu nie ma, jesteśmy sami. I mamy dziurę w ścianie. What the heck? Czy ja mogę tam zajrzeć? Nie mogę kucać, nie mogę zrobić nic. Zablokuj dziurę przedmiotem, w sensie meblami. Zadzwoń na policję, tu jest telefon. Okej.
Cette ligne est réservée au secours. Tout abus sera sanctionné.
Linia alarmowa.
Police secours, bonsoir.
Czyli wszystkie wybryki będą karane. Pogotowie ratunkowe. Dzień dobry. Mój sąsiad zachowuje się dziwnie. Słyszę dziwne odgłosy. Czy możecie kogoś przysłać? Potrzebuję pomocy. Ktoś próbuje się włamać do mojego mieszkania. I w sumie to <laughs> mamy dziurę w ścianie, więc jak najbardziej
J'ai besoin d'aide. Quelqu'un essaie de rentrer chez moi.
Quelle est votre adresse?
ktoś się próbuje włamać. Gdzie, gdzie mieszkasz?
sept rue Louise Michel, appartement vingt-trois.
No i tu podajemy właśnie naszą ulicę i apartament.
Je vous envoie quelqu'un. Ne sortez pas de chez vous et gardez votre téléphone à portée de main.
Czyli wysyła patrol i mamy się... Mamy przeżyć. <laughs> On wysyła patrol. Odstawiłem tą szafkę, ona znowu tu jest. Jest gdzieś kolejna dziura. Usłyszałem ją. Jest kolejna dziura. Okej. Kolejna dziura, gdzieś tu. Wow. Czy zgasło światło, czy mi się wydaje? I kolejna dziura. Wow, co tu się dzieje? Wiecie co, ja wezmę może yy, lodówkę. I jeszcze jedna dziura. Dwie dziury, co tu się wyprawia w ogóle? Wow, gaśnie światło. Mnóstwo rzeczy, wszystko pospadało. Tu są kolejne dziury. Nie wiem, czy mi się uda. Uda się. Okej. Chyba muszę odsunąć kanapę i przysunąć szafkę. Kolejna dziura gdzieś jest. Włączył się telewizor. Wow. Okej. Włączam z powrotem światło. Coś chodzi. Gdzieś. Gdzieś jest dziura. Ale na razie nigdzie jej nie widzę. Tu są dwie dziury. Jedna. Czy ja to mogę przesunąć? Mogę. Telewizor znowu się włączył. I czekam na policję. Włączam światło. Jest kolejna dziura. I jeszcze jedna. <laughs> Opowiem wam, że teraz będę latał i łatał dziury. Ale ten wymiar jest jakiś chyba dziwny. Widzieliście, co tam jest w środku? Tam jest odwrócony obraz. Zgasło światło. Włączam światło. I przyjechała policja. Czy to oznacza, że przeżyłem? I survived the night! Woo! Udało mi się przeżyć noc. Ale nigdy już nie czułem się w tym domu bezpiecznie. Przeprowadziliśmy się następnego dnia. Nawet teraz, gdy te czasy minęły, dalej mam problem z poczuciem się bezpiecznie, kiedy jestem w domu sam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarz, co sądzicie, no i do jakiej kategorii przypisujecie dzisiejszy szkerik. Więc do zobaczenia w następnym szkeriku. Wiśnia!